Witajcie w aperacjum. Dzisiaj postaram się Wam przedstawić, kim był Credence Barebone. Zapraszam. Credence Barebone, urodzony jako Aurelius Dumbledore około 1901 roku, był amerykańskim czarodziejem półkrwi, który żył w XX wieku. Został adoptowany przez Mary Lou Barebone, przywódczynię grupy przeciw czarom zwanej Dobroczynnym Stowarzyszeniem Nowego Salem. Z powodu stłumienia jego magii, Credence rozwinął mroczną, pasożytniczą siłę, znaną jako obskurus. Podczas gdy większość obskurodzicieli umiera przed 10. urodzinami, Credence'owi udało się dożyć dorosłości, co było dosyć niezwykłe i niespotykane wcześniej oraz było świadectwem jego niesamowitej mocy. W 1901 roku Credence został zabrany przez swoją ciotkę na statek płynący do Ameryki. Został zamieniony w łóżeczku przez młodą Letę Lestrange na Corvusa. Niestety statek zatonął podczas sztormu, a jego ciotka i Corvus razem z nim. Credence został zabrany przez Letę i Irmę Dugard do łodzi ratunkowej, która odpłynęła w bezpieczne miejsce. Chłopak w Ameryce został oddany do adopcji jako Corvus, a o prawdziwej tożsamości chłopaka wiedziała tylko Leta. 21 października 1905 roku został adoptowany przez Mary Lou Barebone, amerykańską kobietę niemaga, która kierowała grupą walczącą z magią. Ta zmieniła jego imię na Credence, wychowując go w Nowym Jorku wraz z dwójką innych adoptowanych dzieci, Chastity i Modesty. Credence był najstarszym z całej trójki. Będąc pod opieką Mary Lou, Credence był przez nią fizycznie i psychicznie maltretowany. Często używała własnego paska, zostawiając ślady na jego rękach. Mary Lou uważała, że biologiczna matka Credence'a jest złą i nienaturalną kobietą, sugerując, że była świadoma jego pochodzenia. Credence miał czarne włosy, brązowe oczy i bladą skórę. Często wydawał się zakłopotany, zdenerwowany lub zawstydzony. Miał również tendencję do stania z pochyloną głową. Lubił ubierać się w eleganckie stroje. Nosił koszulę, kamizelkę, krawat oraz płaszcz. W latach 30. zapuścił długie, jedwabiste włosy i nosił czarny, aksamitny płaszcz z czerwonym krawatem i czarną skórzaną kamizelkę.
Credence ze względu na trudne dzieciństwo w rodzinie adopcyjnej wyrósł na osobę, która bała się mówić wprost o uczuciach i za wszelką cenę wszystko w sobie tłumiła. Był za młodu bity także za cudze przewinienia, a mimo to wykazywał opiekuńczość i potrafił odbyć karę swojej przyrodniej siostry, nie wskazując jej winną. Gdy poznał Percivala Gravesa, zaufał mu, widząc w nim swojego przyjaciela. Wierzył, że ten pomoże mu zostać czarodziejem, jednak ostatecznie mężczyzna potraktował go przedmiotowo, po czym odrzucił, gdy zdał sobie sprawę, że Credence nie wspomniał mu o jego przyrodniej siostrze. Chłopak wielokrotnie płakał, co wskazuje na to, że był bardzo wrażliwą osobą. Ze względu na tłumienie w sobie emocji, miewał ataki gniewu, które wydobywały z niego moc Obscurusa. Pod wpływem złości zmieniał się w czarną siłę o konsystencji dymu, która niszczyła wszystko na swojej drodze. Pewnego razu świadkiem traktowania Credence'a przez Mary Lou była Tina Goldstein, która zaatakowała zaklęciem matkę adopcyjną po tym, jak ta się fizycznie znęcała nad Credence'em. Otwarte użycie magii w obecności niemagów wymagało rozległego użycia zaklęcia Obliviate, przez co Tina została zdegradowana do biura pozwoleń na różdżki. Do grudnia 1926 roku Credence stracił kontrolę nad swoim Obscurusem, co przejawiało się w wybuchach siejących spustoszenie w Nowym Jorku. Te zakłócenia zostały odnotowane zarówno w prasie mugolskiej, takiej jak New York Clarion, jak i prasie czarodziejów New York Ghost. W tym czasie Credence regularnie kontaktował się z Gellertem Grindelwaldem, który przejmował tożsamość Percivala Gravesa. Grindelwald chciał przekonać chłopaka, aby ten pomógł mu odnaleźć Obscurusa, którego Gellert widział wcześniej w wizji, którą otrzymał, i wierzył, że Credence jest w jakiś sposób związany z tą magią. W zamian Credence'owi obiecano, że zostanie on uwolniony i nauczony magii. 6 grudnia tego samego roku Credence wraz z siostrami i macochą dostali się dzięki pomocy Langdona Shawa do Shaw Tower. Udało im się spotkać z Henrym Shawem seniorem, który akurat rozmawiał ze swoim starszym synem, Henrym Shawem juniorem. Langdon próbował przekonać ojca, by opublikował w swojej gazecie Shaw News dowody na istnienie magii i w ten sposób wyjaśnić dziwne zdarzenia w mieście. Swoich sił spróbowała też Mary, ale Henry nie zgodził się i kazał im wyjść. Po jego stronie stanął także senator Shaw, który nazwał Barebonów szaleńcami i gdy wychodzili, dodatkowo poniżył Credence'a. Chłopiec bardzo się tym zdenerwował, a Modesty, widząc to, opiekuńczo chwyciła go za dłoń. Wieczorem Credence zmienił się w Obscurusa, wtargnął na uroczystość zorganizowaną przez senatora Shawa i brutalnie go zamordował.
Następnego dnia Credence znalazł w pokoju Modesty różdżkę. Gdy wypytywał dziewczynkę o pochodzenie przedmiotu, odparła tylko, że mają zostawić, bo to zabawka. Wtedy do pokoju weszła Mary i od razu uznała, że różdżka należy do Credence'a. Zdenerwowana złamała ją i nie słuchając wyjaśnień Modesty, wzięła pasek od chłopca, by go ukarać. Ale zanim zdołała to zrobić, tajemnicza siła wyrwała jej z dłoni pasek, a zaraz po tym Credence zmienił się w Obscurusa. Zabił Mary i Chastity oraz zniszczył kościół. Jakiś czas później został odnaleziony w gruzach kościoła przez Gravesa, który uznał, że obskurodzicielem jest Modesty i zmusił chłopaka, by zaprowadził go do dziewczynki. Gdy dotarli na Bronx, gdzie zabrano Modesty, Percival uznał, że chłopiec nie będzie mu już do niczego potrzebny i poinformował go, że jest charłakiem i nigdy nie zostanie czarodziejem. Zdenerwowany z powodu zdrady Credence ponownie zaczął się zmieniać w Obscurusa. Wtedy Graves zdał sobie sprawę z pomyłki i spróbował przeprosić chłopca oraz namówić go do zapanowania nad istotą. Credence odparł tylko, że tego nie chce i przemienił się w czarną chmurę, która wyleciała przez okno i zaczęła dokonywać zniszczeń w mieście. W pogoń za Obscurusem ruszył Graves, próbując powstrzymać chłopaka i zmusić go, by wrócił do ludzkiej postaci. Do pościgu dołączyła także Tina Goldstein wraz z Newtonem Scamanderem. Istota przeleciała przez miasto, niszcząc wszystko na swojej drodze, aż trafiła na stację metra. Za nim wbiegł tam Newt i spróbował porozmawiać z obskurodzicielem, by go uspokoić. W międzyczasie na miejsce przybyli aurorzy i odgrodzili teren stacji za pomocą zaklęć. Percival, przyjmując dowodzenie, nakazał im, by nikt tam nie wchodził, po czym samotnie poszedł do tunelu. Gdy zastał tam Newta mówiącego do Credence'a, zaatakował go i wywołał kolejny atak Obscurusa. Dopiero pojawienie się Tiny pozwoliło uspokoić istotę i przemówić do chłopca, ale zanim zdołała coś zdziałać, zjawili się aurorzy, którzy wystrzelili w obskurodziciela wiele zaklęć. W efekcie czarna chmura rozpadła się na drobne strzępy. Percival zdenerwował się, będąc pewnym, że Credence został zniszczony przez aurorów. W odwecie on zaatakował ich, ale został powstrzymany przez Newtona, który go unieruchomił. Za pomocą zaklęcia Revelio zdemaskowano Gravesa. Ujawniono wtedy, że Graves w rzeczywistości był Gellertem Grindelwaldem i aresztowano go za jego liczne zbrodnie. Ponieważ w trakcie ataku wielu niemagów było świadkami korzystania z magii, konieczne było wymazanie tych zdarzeń z ich pamięci. Jednak aurorzy nie byli w stanie tego dokonać na taką skalę. Z rozwiązaniem przyszedł Newt, który wykorzystał gromoptaka do wywołania deszczu zawierającego jad pikującego licha. Substancja wymazała wszystkim niemagom w Nowym Jorku wspomnienia z ataku, a w trakcie tego procesu czarodzieje naprawili za pomocą magii zniszczenia.
To wszystko na dziś. W kolejnym odcinku skupię się na dalszych latach życia Credence'a. Dajcie znać, o jakich postaciach chcielibyście jeszcze usłyszeć i na brodę Merlina dajcie łapkę w górę.